Szanowny Panie Prezydencie, proszę od redakcji sportowej.pl przyjąć komplet płyt DVD z zapisem wręczenia nagród sportowych prezydenta Elbląga podczas Gali Sportu 2012, której był Pan gospodarzem, a która to gala dała początek pozytywny integrowanie się elbląskiego środowiska sportowego. Czynimy tym bardziej z wielką satysfakcją, bo ta gala i pański pozytywny stosunek do sportu uważamy w naszym przekonaniu może być godnym do naśladownictwa dla innych samorządów w Polsce. Pan jest prekursorem, panie prezydencie. Mówimy to zupełnie z całą odpowiedzialnością. To jest jedna sprawa. Ostatnie pańskie decyzje, panie prezydencie, odnoszące się do środowiska sportowego, do sportu w Elblągu, przekonały nas, że pan nie spoczywa na deklaracjach wcześniej składanych, ale pan staje się realizatorem tych deklaracji, co też ma niezwykłą wymowę dla środowiska, które już to zauważyło. Mam na myśli tutaj pozyskanie środków finansowych. Pan potrafił wygospodarować jednak na modernizację stadionu środki, jak też szczególnie zauważone pozytywnie zostało wsparcie finansowe na remont obiektu Atletikonu, którego od 40 lat nikt nie wyremontował, bo ja w tymże obiekcie również byłem olimpijczykiem, trenowałem podnoszenie ciężarów. A więc jeszcze raz z ogromną satysfakcją wręczam tę płytę i komplet pozostałych osób nagrodzonych. Proszę, może pokażmy do kamery. Tak to wygląda płyta z gali, którą z ogromną satysfakcją wręczam panu prezydentowi.
A ja
I pozostałe również proszę przyjąć płyty, które mogą być rzeczywiście produktem, którym wolno się nawet popisywać w Polsce, bo jest to dowód na to niezaprzeczalny, że tak samorząd powinien wspierać aktywność w lokalnych społecznościach, aktywność sportową. Jeszcze raz dziękuję i gratuluję tego, co już się staje materią w Elblągu. Proszę uprzejmie.
dziękuję. To ja dziękuję za te ciepłe słowa i za płyty. Płyt DVD w Urzędzie Miasta nie brak, ale i te przyjmę. Dziękuję uprzejmie.
Co do stadionu, to powiem tak, chciałbym, żeby to był zupełnie nowy stadion, a nie tylko zmodernizowany stary, dlatego że Elbląg zasługuje na nowy stadion. Pierwszy krok został zrobiony, pozyskaliśmy środki z Unii Europejskiej. Bez tego byśmy sobie nie mogli jako samorząd miasta na to pozwolić, ale na dzisiaj jestem spokojny, że ta inwestycja zostanie zrealizowana. Tym bardziej, że jak pan stwierdził, jestem dość zdeterminowanym człowiekiem i zawsze staram się, podkreślam słowo zawsze, staram się doprowadzić wszystkie sprawy konsekwentnie do końca, jak każdy tenisista stołowy.
Jeszcze raz gratuluję, że nie jest pan tylko deklaratorem, ale też realizatorem, szczególnie w dziedzinie sportu.
Ale to też dzięki temu, że mam takich dobrych współpracowników, jak pani dyrektor Dorota Pawłów i Departament Sportu, i inne departamenty, które jakby wczuwają się w oczekiwania prezydenta miasta. Dziękuję bardzo.
Przy okazji jestem tylko skłonny potwierdzić te słowa pana prezydenta, że pani dyrektor wiele zrobiła i uczyniła już na rzecz sportu i środowiska sportowego w Elblągu.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Zdrowych, pogodnych, wesołych świąt, umiarkowanie mokrego dyngusa, smacznego jajka. Tak.
I również od redakcji sportowej.pl składam panu prezydentowi najlepsze życzenia świąteczne, szczęśliwości rodzinnej i w dobrym, dobrym samopoczuciu.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.